Zdałam sobie sprawę, że moi rodzice poddali się w wychowywaniu dzieci, kiedy nauczycielka obudziła mnie w klasie ze śliną na ustach i arkuszem egzaminacyjnym przyklejonym do policzka. To był koszmar każdego ucznia. Czas minął, powiedziała z troską. Panika uderzyła natychmiast. Ten egzamin stanowił czterdzieści procent oceny końcowej. Trzymałam arkusz, łzy piekły w oczach. Proszę, tylko kilka minut, dam radę go dokończyć. Nauczycielka spojrzała ze smutkiem. Nie mogę na to pozwolić. Zasady nie pozwalają na poprawki. Moja najlepsza przyjaciółka Marta znalazła mnie płaczącą w łazience. Co się stało? Tak ciężko się uczyłaś? Pytała. Płakałam jeszcze mocniej. To znowu moja rodzina. Wczoraj mama kazała mi iść na terapię brata, Janka, bo terapeuta nie miał tłumacza języka migowego. Błagałam, żeby tym razem mama poszła, ale się wściekała, mówiąc, że jestem samolubna i szczęśliwa, że nie jestem niepełnosprawna jak Janek. Co? To nie moja wina, że brat urodził się z wadą słuchu. Wyjaśniłam Marcie, że moi rodzice poddali się, kiedy zobaczyli, że w wieku ośmiu lat szybko opanowałam język migowy. Jesteś w tym tak dobra, po prostu powiedz, czego potrzebuję, okej? Powiedzieli. I faktycznie, od imprez urodzinowych po wizyty u lekarza, tłumaczyłam im, nawet kosztem własnych wydarzeń szkolnych. Ale w momentach, kiedy naprawdę potrzebowałam rodzica przy sobie, moi rodzice nie byli obecni, zawsze używając Janka jako wymówki. Nie przyszli na moje występy zespołu, na rozdanie nagród, nawet na konkursy ortograficzne w podstawówce. Marta przejechała rękami przez moje włosy. Nie jest dziwne, że tak bardzo dbają o niego, ale potrzebują twojej pomocy, żeby to zrobić, a kiedy chodzi o ciebie, nagle ich nie ma. Jej słowa uderzyły mnie jak pocisk. Gdy wróciłam do domu, rodzice zaczęli krzyczeć bez powodu. Dlaczego tak późno w domu? Wiesz, ile czekaliśmy, żebyś przetłumaczyła raport terapii dla Janka? Tata przewracał krzesłem. Zignorowałam ich, zamknęłam się w pokoju. Trzy dni nie chodziłam do szkoły, przytłoczona wszystkim i ani razu rodzice nie sprawdzili, czy jestem w porządku. Wtedy doradca szkolny zwołał obowiązkowe spotkanie rodzinne. Rodzice przyszli zirytowani, patrząc na zegarki. Doradca pytała, kiedy ostatnio zrobili coś miłego dla was, dla obojga dzieci? Nie pamiętałam, może gdy miałam sześć lat. Janek, który przez cały czas był cichy, wstał, wyciągnął małą tablicę i napisał: mogę po prostu pisać, mogę też pisać na telefonie, mogę tańczyć, mogę robić wszystko, więc proszę, przestańcie się kłócić. Uśmiechnął się i mnie przytulił. Od tego momentu wszystko się poprawiło. Nauczycielka dała mi dodatkowe zadania, żebym podniosła oceny i udało mi się dostać na studia medyczne z doskonałymi rekomendacjami. Przeprowadziłam się na akademik, studiowałam, aż ktoś zapukał do drzwi. Otworzyłam i zobaczyłam Janka z największym uśmiechem, tablicą pod pachą. Sam pokonał trzygodzinną drogę autobusem, używając G P S i tablicy. Zadzwoniliśmy do rodziców, którzy byli jednocześnie spanikowani i dumni.